Hej! Do rodziny Naleśnik dołączył kolejny słodziak. Tak, z racji tego, że nasza Eliska jest wielbicielką psów, a właściwie chyba miłośniczką, tak to się nazywa? Tak. To postanowiłam dołączyć do naszej rodziny psiaka. Jest to Nutella Naleśnik, bo Nutella i naleśniki to najlepsze połączenie, więc tak, mamy takiego małego szpica miniaturowego, który jest cały brązowy, zupełnie jak Nutella. Ma on cechy, pokażmy jakie Eliska. Jest hałaśliwy. Ta cecha wynika z rasy, czyli szpica miniaturowego. Nigdy mi się jakoś szczególnie nie kojarzyło, ale okej. Jest też uparty, no bo to pies Elizy, więc musi do niej pasować i jest oddana, bo pomyślałam, że przydałoby się, żeby miała jedną pozytywną cechę, więc tak oto się prezentuje nasz szczeniak. Pokaż się. Tak. Nasza Macia w tej chwili szykuje jakieś tam jedzenie, bo mieli pustą lodówkę. Dziękuję Ci, że w końcu zostawiasz jedzenie na blacie. A Eliza z kolei dzisiaj nie idzie do szkoły. Zadzwoniła do dyrektora i powiedziała: sorry Gregory, nie będzie mnie, mam w domu małego psa, więc musisz mi wybaczyć. A że dyrektor nie ma nic lepszego do roboty niż odbieranie telefonów od swoich uczniów, to Eliska właśnie ma urlop. Nawet nie wakacje, tylko urlop. Tak, idź właśnie do łazienki. Tak, i z racji tego, że jakby ty masz aspiracje, dusza towarzystwa, musisz zdobyć najlepszego przyjaciela. To zaraz zadzwonimy do Miłosza. To za momencik, czekaj, przebierz się jeszcze. Tak, przydałoby się właśnie, żebyś miała tego najlepszego przyjaciela. I to jeszcze najlepiej kogoś spoza swojej rodziny. Rozumiem, że się zgodził, okej. W sumie to ciekawe, on powinien być w szkole, ale wagaruje. Nie to co ty, tobie mama pozwoliła. Możesz się z nim od razu przywitać, zdradzić sekret, że masz psiaka w domu. I dodać go od razu do grupy, żeby nie robił niczego głupiego, bo zając życie to będzie cały czas stał na dworze. Więc od razu podejdźcie tutaj razem. Mała Iga nie poszła do szkoły. Jeśli będzie powtarzała się, to zbyt często jej oceny się pogorszą. Co? Czemu? Gdzie ty w ogóle? O Boże, Iga! Szkoła średnia, wyślij wszystkich do domu. Nie, ty miałaś w ogóle iść do szkoły i wiem, że ci to kliknęłam. Przejrzyj plan zajęć? Nie. Nie biegaj, bo oczyścić umysł, tylko idź do szkoły i ty też, o Boże. Co wy w ogóle robicie? Gdzie ty jesteś? Po domu chodzisz? Czy ja jestem ślepa, czy was wcześniej nie było widać? Dobra, tylko Eliska ma dzisiaj wolne. Zostały dwie panny naleśnikowne. Niestety, ale muszą poddać się obowiązkom.
Baziaspa. Zerpa Jobi.
Żartuję o bananach, oczywiście.
Joy To. Grana Zumui.
Ach, w ogóle...
Ora.
No, od razu wam się oceny pogorszyły, brawo.
Lafa Luma Yolo.
Rozmawiaj z nim o szkole, podpytaj, czemu go nie ma.
Lua Wime Naba.
Czy poszedł na wagary, czy mama mu napisała zwolnienie?
Sleep Papa Loy.
Larnoi Ibazo.
O czym wy w ogóle rozmawiacie? O jakim rozwodzie? Twój ojciec nie żyje.
Reba Ganush. <laughs> Narfa Nebe.
Nie rozwiódł się z twoją mamą i nie było żadnych hałaśliwych kłótni.
Huh? <laughs> Yibao Gora. Lo.
Umiejętność rozwinięta maksymalnie.
Ba Nox.
Osiągnięte 10. poziom umiejętności społecznych.
Narfa Nebe.
Eliza może teraz kpić z nastroju innych simów.
Huh? Yada.
Może także uczyć się złośliwości i charyzmy.
Grasha. Dovo. Rima Udi.
No nie powiem. Pasuje to do ciebie.
Bibsa. <laughs> Oba Leko.
Tak, nasz pimpek jest z miski, która jeszcze jest po naszym poprzednim kocie. A tak przy okazji pokażę może małe zmiany, które miały miejsce w naszym domku. Generalnie tak w tej chwili prezentuje się sypialnia naszej Madzi. Dobra, możesz iść sobie spokojnie. Tak, prezentuje się sypialnia naszej Madzi. Poprzestawiałam lekko meble, bo nie podobało mi się, że ten regał na książki zasłonił okno. W ten sposób natomiast prezentuje się pokój Elizy. Dodałam biurko, bo okazało się, że o nim zapomniałam i wrzuciłam legowisko dla psa w kształcie w ogóle, czy tam we wzorze bardziej mięsa jakiegoś, nigdy go nie używałam. No i najważniejsze, w poprzednim odcinku w sumie zrobiłam pokój naszej Idze. Nie jest on jakoś szałowy, bo będę raczej nad nim jeszcze pracowała, ale pomyślałam, że przydałby się, żeby miała coś innego niż ten pokój dziecięcy. Tak, chciałabym, żeby właśnie Iga była trochę taka dziewczęca, bardziej nawet taka idealna córeczka o mamusi. Więc ma taki różowiutki pokój, ma tutaj toaletkę, z której pewnie nie będzie korzystać, no ale cóż, ma także w tym fotel z dodatku licealne lata. No i szalugę, bo Iga miała ogólnie maksymalnie chyba rozwinięte, nie ty, Iga miała tak rozwinięte umiejętności kreatywne i ma kreatywnie uzdolniona, że wypełnia aspiracje. Także pomyślałam, że można to jakoś wykorzystać i pociągnąć dalej temat. I Eliza ma w ogóle dobrą reputację.
Yola. <laughs>
Ja wiem, z czego się śmiejecie, ale
Larnoi Slosh, Denoy Markel.
czy tutaj postacie z kreskówek? O, nabija się z dorosłych.
Buddha, Guapo Vora.
Uwielbiam w ogóle tą interakcję. Bo oni tak, nie wiem, jakby przytrzeźniają dorosłych, takie rozmowę.
Makuyo, Bugarchu Berlo.
O, właśnie o tym mówiłam.
Diba Baru.
Nabijanie się z dorosłych.
<laughs>
Planuj wepchnięcie kujonów do komórki. Okej. Takie będziecie mieli plany ambitne.
Onuba. Linda McCoya. Siwa.
W sumie z tą cechą złej idealnie pasujesz moim zdaniem dla Eliski.
Oh, Harkazoi.
Jeszcze partnerzy w zbrodni?
Yarba. Larnoi.
Świetnie.
Zarda Baloo.
Dobra, dziewczyny wróciły ze szkoły. Marcelina naprawia sprzęt grający z kolei. Jak Iga wróciła ze szkoły, to dostała powiadomienie, zadzwonił mój dyrektor, by powiedzieć, że moje osiągnięcia w szkole nie są zadowalające. Jeśli nie będę uważać, grozi mi pogorszenie ocen. Kazano mi skupić się na nauce, dbać o dobry nastrój w szkole i codziennie przychodzić na czas. Okej, to generalnie troszkę lipa.
Generalnie to nasza Iga trochę ostatnimi czasy bardziej skupiła się na tym, żeby chodzić po jakimś czaj modę i w ogóle, więc musimy trochę skupić się na szkole także. Tak, oczywiście, że nie wzięła pracy domowej, ale zaraz nadrobimy to. I co ty tam masz w szkole? A, musisz osiągnąć trzeci poziom umiejętności. Jakie ty masz umiejętności? Sprawność fizyczną. Raczej nie chciałabym, żebyś w to mocno brnęła. Bardziej bym chciała, żebyś trochę... Może malowanie? Czekaj, ty masz tam w wyposażeniu projekt szkolny. W ogóle jak stoisz? Ach, nie jest różowa. Dobra, to po odrobieniu pracy domowej zrób projekt. Albo nie, bo to ci się i tak pewnie do niczego nie przyda, więc może klasyczny obraz. Mały. Poćwiczysz trochę swoje umiejętności. A to w sumie też możesz odrobić pracę domową. Nie zaszkodzi ci to. Kto tutaj syfi? Eliza! O, Madzia wróciła ze szkoły? Boże, ze szkoły. Z pracy weź może poproszę o załatwienie się pimpka. Jak ty tam stoisz z pracą w ogóle? O, w sumie jesteś blisko awansu. Musisz mieć siódmy poziom analizy i dyskusji. A jak to u ciebie wygląda? Szósty poziom. I to już tak na końcówce, więc czekaj, ty gdzieś miałaś książkę? Może już nawet w wyposażeniu?
Goofa Bokana.
To schowajmy do lodówki. Tak, to proszę cię, czytaj to. Czy on przed chwilą opłakiwał Darka? No kurczę, a Eliska oczywiście, że wszystko niszczy.
Me.
Dobra, moja droga, nie rób bałaganu. Czy to tutaj masz coś szczerze, bo jesteście się stali jakimiś dobrymi przyjaciółmi? O, przejść po grób. I to przy grobie twojego ojca.
Warba Zerfo.
No w sumie wszystko pasuje. Eliza! Czy ty możesz chociaż raz nie paskudzić?
Devour.
Eliza! Patrz! Tak powinnaś płakać przy swoim ojcu. To by to jest styl życia.
Yes.
No, przyjąć po grób nad grobem Darka. Idealnie. Dobra, to jak już masz to, to w sumie możesz go wyprosić.
Belweasel. Linzo Bull. Larnoy Slosh.
W sumie tobie też by się przydało odrobić pracę domową, tylko że ty możesz to zrobić błyskawicznie, bo jesteś taka mądra, sprytna i w ogóle.
Noi Markel.
I później weźmiesz prysznic i myślę, że możesz szykować się do snu. Eliza, kurczę, masz biurko. Postawiłam ci biurko w domu. Ach, co ty sobie? Taki mądry i w ogóle. Ja sobie z tym nie radzę. Czekaj, ty jesteś głodna. To weź jakieś resztki. A ty jak? Czy ty śmierdzisz? Wiesz co? W sumie myślałam, że mogłabyś trochę poćwiczyć przed snem, jak już namalowałaś obraz.
No i odrobiłaś pracę domową. Co ty tam zrobiłaś? Czy to jest lama? Czy co to jest? Bo wcześniej też coś namalowałaś. Tak, Iga będzie malowała jakieś maksymalnie 2 obrazy dziennie. Bo nie widzę sensu, żeby jakoś więcej robiła. To nie jest tak dla zarobków, tylko po to, żeby miała umiejętności, tym bardziej, no sorry Gregory, to są obrazy ładne, ale kiepskiej jakości, więc może nie ma czym się przechwalać.
Naya.
Po prostu ćwicz. A, nie możesz już ćwiczyć, bo czujesz się nieswojo. To zamiast iść spać, to weź prysznic albo kąpiel i wtedy możesz iść. Nasza Iga jest piątką uczennicą i chociaż normalnie jest to dobra ocena, to w Simsach niekoniecznie. Do tego Iga jeszcze dostała powiadomienie od dyrektora szkoły, że idzie jej coraz gorzej i tak dalej, więc postanowiłam pójść z dziewczynami do liceum, bo pomyślałam, że skoro w dodatku Witaj w pracy to pomaga chodzenie do otwartych karier, pomaga w osiągnięciu awansu, to pomyślałam, że może tutaj też tak samo to działa i pomyślałam, że to sprawdzimy, a z racji tego, że chciałabym, żeby nasza Iga była taką idealną córką, to musi mieć idealną ocenę. No, nasza Marcelina jest leniwa, ale zdolna, więc to bardzo dużo jej pomaga.
Choba Bueyo. Rump Orsha. Sul Sul, Arfanai, Shuna Kinza.
Co ty tam masz? Ćwiczyć dyskutowanie? Wykonaj układ. Czekaj, jak już tak bardzo śmierdzisz, to możesz też trochę się pouczyć do sprawdzianu, to na pewno ci się przyda. Nie rób selfiaka.
Uh-huh.
Tak, bo ona przed chwilą strasznie śmierdziła i w ogóle musiała się myć w umywalce. Nie wiem, czemu nie zrobiła tego przed szkołą. Pomimo różnicy wieku nasze siostry Naleśnik są w jednej klasie i nawet siedzą obok siebie. Ciekawe, czy od siebie ściągają. Co ty taką minę masz? A tam. Iga musi poznać 10 simów, więc proszę przywitaj się z każdym simem, kto tutaj siedzi. To zawsze będziesz... A, to znasz. No okej.
<laughs> Suli.
Okay. Dobra, to czego potrzebujesz? To potrzebujesz trochę zabawy. Tutaj są stoły do szachów, więc możesz pograć i niedługo wybieramy się właśnie na ten dzień karier. Czy chcesz wybrać się do auli na dzień karier? Of course. Dobra, co wy tutaj macie do zrobienia? Dzień karier kończy się za...
Boy.
Szkoła zaprosiła reprezentantów różnych zawodów, by wytłumaczyli, na czym polega ich praca. Wysłuchaj, co mają do powiedzenia i zadaj pytanie, to pomoże zdecydować ci, co chcesz robić w przyszłości i kliknij goszczących specjalistów i wybierz, wypytaj o szczegóły kariery. Dobra, kogo my tutaj mamy? A mamy tego Raża z Miejskiego Życia, który tak swoją drogą też jest kucharzem. No dobra, to wypytaj go o szczegóły. Później niech ta pogada z tym i z tym.
Czy to jest Ivy? Wilgata? Pokaż się. Ona ładna jest. Trochę ma szeroki nosek i w ogóle, ale ogólnie jest ładną simką.
Barbie Taxi Wachu.
A ty kim jesteś?
Pado. Bade.
Jesteś zakamuflowany.
Muma. Jadi.
Max Bilal?
Uri. Brabna.
Bon and Gravi?
Ej, ty jesteś z
Oh, so
<laughs> Oh, Yib.
Windenburga. Kurczę, nawet przystojny jesteś.
Arabe.
Chociaż mało widać twoją twarz.
Dibishi. Dibishi Wibno.
Oczu to prawie w ogóle.
Arvinoy.
A czekaj, masz te dziwne brwi. No, of course, ale to można zawsze zmienić.
Dag dag?
Bo one są traktowane jak jakiś makijaż czy coś. I dobra, to z jedną osobą, z dwoma osobami pogadałaś, czy jeszcze ten ci został, ile się nie mylę? A ty? Ty też? No to teraz pora na tego. Porozmawiać z nauczycielem o przyszłości. To proszę, tutaj masz interakcję. A ty czemu jesteś smutna? Co się stało? Skorzystaj? A, myślałam, że idziesz płakać. Okej. Teraz też porozmawiasz.
Nahara. Alubar and
Dobra, nasza Martyna jeszcze rozmawia o przyszłości z nauczycielem. Z kolei Iga skończyła już robić wszystko, co mogła i w tej chwili właśnie ćwiczy układ cheerleaderek.
Darboin? Saddle.
No w sumie w domu ćwiczy, tutaj też może coś poćwiczyć.
Tribuff.
Co ci jest? Rozgniewana utrata kontroli? I świetlana przyszłość. Rozmowa o karierze z nauczycielem. Martyna odkryła bardzo ciekawe ścieżki kariery, którymi może podążać w przyszłości. A Iga jest z kolei niepewna przyszłości. Rozmowa o karierze z nauczycielem. Iga nie znalazła ścieżki kariery, którą by ją zainteresowała. Przyszłość pozostaje niepewna i przerażająca. Ogarnij się wszystko, moja droga.
Yibni Ablor.
Ja już za to odpowiadam. Dobra, co ty tutaj możesz zrobić? W sumie brakuje ci trochę rozrywki, a są komputery, więc możesz trochę pograć. I Witelka to właśnie nam się przekręciła. Znaczy się miała urodziny, jest teraz młodą dorosłą. Lol. Tak po prostu. Stoi sobie w tłumie nastolatków i nagle ma urodziny.
Weebok Dutsuo.
Tak bez czaru. I pewnie dlatego jest taka smutna. Jejku. Ivy. Wszystkie trzy dziewczyny skończyły lekcję. Więc czekaj. Ty, moja droga. Po pierwsze, skorzystaj z łazienki. Możesz dalej malować. No to na którym jesteś poziomie malowania? Na drugim. O, to jeszcze jeden poziom i będziesz miała spokój, jeżeli chodzi o szkołę. To może duży klasyczny, nie wiem, czy jego tworzenie dłużej ci zajmie. Z kolei ty myślę, że mogłabyś zadzwonić do Nani i ją zaprosić, bo wiedziałam, że jesteś zazdrosna.
Oh, Boris.
Tak, obawa przed stratą. Martyna musi porozmawiać ze swoją drugą połówką i to jak najszybciej, więc okej, to już ogarniemy.
Ligenzo. Grosh. Yabasani. Oh, Aka no.
Tam ktoś idzie. No. Co ci?
Zorbori.
Patrz, masz tutaj Nani.
No. Gdzie ona w ogóle idzie? Nani? Halo? O, zawołają? Nie wiem, co ona robi. Eliza jak? Eliza gra w szachy. Czekaj, czekaj, moja droga, żebyś to nie miała takich samych historii jak Iga, to odrobisz od razu pracę domową. I ty w sumie później też możesz się za nią wziąć, tylko oczywiście nie widzę twojego zeszytu. Dobra, jest tutaj. Położę ci na biurku i później grzecznie odrobisz, prawda? Nani? Gdzie ty jesteś? Chciałyśmy poważnie porozmawiać. O. Rozsiewaj plotki o Barbara? Co to niby jest? Ale że co wtedy mówisz? Że Barbara jest niefajna, czy o chorobach wenerycznych? Boże, jaka ty wkurzona jesteś. Macia wróciła. Jest to był awans i przyszła w dziwnym kubraczku i śmierdzi. Kurczę! Madzia! Gratuluję, jesteś dyrektorką do spraw akademickich. Nie, dyrektorką akademicką, tylko najpierw weź prysznic i możesz od razu coś zjeść. Widzę, że ci tego też brakuje.
Baza. Parsip Zimze Charib.
No, co ty w ogóle robisz?
Desmikos Crunchy Nivazel.
A, to jest to Barbara, te plotki, tak?
Flazzle.
Malarski zew, tak. Oczywiście, że Iga uwielbia malować. Pokaż to. O, teraz już normalne. Nie wiem w ogóle, co się stało z poprzednim obrazem. Ej, dobra, moja droga, czy ty wziąłaś się za lekcję? Tak. To świetnie. I oczywiście, że tutaj się coś zepsuło. Boże, jaką macie złą relację ze sobą. Przyjaźnicie się, ale romantycznie to kiepsko wygląda. Ach, kiedy nasza Marcela dorastała, to miałam w głowie, że będzie aseksualna. Ale że pojawiała się na niej i była jej obiektem uczuć, to pomyślałam, że spróbujemy. No ale najwyraźniej Marcela chyba próbowała samą siebie poznać. Wiedziała od początku, że jej się chłopcy nie podobają, ale postanowiła spróbować z dziewczynami i najwyraźniej to też jest niewypał, a przynajmniej z nami. Więc myślę, że dobrze będzie zakończyć ten związek. Czekaj, ale weź ją przeproś właśnie. A później możesz zerwać i znowu przeprosić.
Chuzama.
Czekaj, tu masz chyba w domu wspólne zdjęcie. Weź się, daj jej od razu na pamiątkę waszego związku. <laughs> I w ramach przeprosin. Aj, tobie i tak się do niczego nie przyda. No.
No nie?
Oh. Sure.
Weź ją jeszcze raz przeproś. Marcelina i Nani zrywają. Spróbuj pocieszyć. O. Nie patrz na mnie.
Sharba.
Ej, no weź to ją nie szturchaj.
Oh. Tifa. Bunny.
O. Ej, ale w sumie jesteście wobec siebie chyba miłe. Dobra, wiesz co?
Korba.
Weź, daj jej prezent przyjazny.
Go.
Niech to będzie co zdjęcie i później odeślesz ją do domu. Boże, jeszcze takie dramatyczne okoliczności. Tutaj deszcz i w ogóle.
Yanai. Ah, Sharba. Tarzini. Oh. Umpra. Huh. Donba.
Wszystko gra? Czekaj, wiesz co? W sumie możesz jeszcze trochę poćwiczyć? Tak. Na tej macie cheerleaderskiej to za dużo nie ćwiczyłaś, a ty jak stoisz ze wszystkim? Co ty w ogóle masz za książkę? Jak rzuciłam twojego <laughs> ojca. O Boże, jest jak poznałam waszą matkę, jak rzuciłam twojego ojca. No, przed chwilą twoja córka poznała dziewczynę, rzuciła dziewczynę, przepraszam. Weź czekaj, może opowiedz coś tam swojej mamie o tym. Podziel się. Ech, okaż niepewność jej. O. Tak patrzę, to chyba oni ją naśladują, a nie ona ich. Bo szybciej wykonuje te ćwiczenia. Chyba że już zna cały układ, co w sumie jestem w stanie zrozumieć. No idź! Pociesz się przy lustrze, a później pogadaj ze swoją mamą.
Oh, huh.
A w co ty w ogóle grasz?
Arb.
Naprzód My Sims, okej.
Noi.
Tak, Marcelino.
<laughs>
Okaż niepewność matce.
Reba.
Weź, nie wiem, rozmawiaj o deszczu, że jest ci smutno i że niebo płacze razem z tobą.
Fuma. Sarpava.
Vadish.
Po rozstaniu. W ogóle przyznaj się, co się stało.
Okosoma Balanila. Orb.
Nibahana.
Oh, Kanad.
Wyjaw swoją orientację seksualną. A po wszystkim, jak już naprawisz swoje uczucia, to możesz naprawić też prysznic.
Yabao Sa.
Dobra, jak już jesteś w łazience i poprawisz swój wygląd, to w sumie możemy też zaplanować twój wygląd. I w ten sposób prezentuje się nasza Iga. Generalnie to chciałam z niej zrobić taką idealną dziewczynę, więc ma długie włosy, pokręcone, jest tak grzecznie ubrana, wręcz galowa, ale z małym pazurkiem w postaci właśnie tej krótkiej bluzki, a także ma w każdym stroju paznokcie zrobione, no i jakiś tam delikatny makijaż. Generalnie to tylko usta malowa. Tak prezentuje się jej strój na co dzień, tak na oficjalnej imprezę, bo chciałabym się nią wybrać na studniówkę. Z naszą Martyną wyszedł jeden wielki niewypał, więc zobaczymy, jak pójdzie z Iką.
Ma także nowy strój do ćwiczeń. Tak, generalnie to postanowiłam, że skoro tam trochę jej idą te ćwiczenia, to mogłaby zostać cheerleaderką, więc od razu ma już odpowiedni strój. Strój do spania jej nie zmieniałam. Strój na imprezę. To jest ta w ogóle sukienka z licealnych lat, ale generalnie ona mi strasznie przypomina sukienkę z The Sims 3 Uniwersytet czy coś takiego, więc postanowiłam ją użyć, bo jakiś taki sentyment mam do niej. Strój kąpielowy taki jakiś zwykły, różowy. Strój na ciepłą pogodę jest taki sam jak strój na co dzień. No i strój na zimową to po prostu cieplejsze ubrania, ale ta sama spódniczka. Dobrze, moi drodzy, nasze dziewczyny powoli szykują już się do spania. Ja dziękuję Wam za ten odcinek. Trochę się wydarzyło, doszło do jakichś tam zmian w życiu dziewczyn. Przede wszystkim Eliza ma w końcu pieska. Pokaż się, Nutella. Gdzie ty jesteś? Boże, jaki słodziak, jak tupta. Tak. U reszty dziewczyn też doszło do mniejszych, większych zmian. Na przykład u Madzi doszło do awansu w pracy. No, Marcela wyjawiła swoją orientację seksualną, a także rozstała się z dziewczyną. Iga zmieniła swój wygląd. No a do tego jeszcze Eliza spełniała jeden z etapów aspiracji. Myślę, że to wystarczająco dużo jak na jeden odcinek. W kolejnym będzie święto, tyle mogę powiedzieć. I chyba cześć!
Cool.